Na stronie C S G O Skins czeka na Ciebie ekstra bonus do doładowania. Kosa warta dwa tysiące pięćset złotych może trafić w Twoje ręce. Wystarczy wpłacić osiem czterdzieści z kodem dwa high i w przypadku otrzymania prezentu otrzymasz powiadomienie od razu po doładowaniu. Koska będzie czekać w ekwipunku na wypłatę. Powodzenia! Yo, z tej strony dwa high, dziś jesteśmy na C S G O Skinsie, na którym mamy tysiąc czterysta trzydzieści złotych, oczywiście z kodzikiem dwa high. Macie dziesięć procent bonusu, darmowe dwa złote dziesięć groszy na przetestowanie strony. No jest dużo metod płatności, jak widzicie są skiny. Tak, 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 macie skiny. Natychmiastowe płatności skinami trafiły właśnie na C S G O Skins. E, limit wygląda tak, że działa na podstawie waszych poprzednich doładowań. Możecie sobie rzucić, dostajecie dziesięć procent plus jeszcze z moim kodem kolejne dziesięć procent, więc dwadzieścia procent doładowania. Piękna sprawa, bo nie musicie czekać ośmiu dni, aż zaakceptują skiny. Oprócz tego Bowie Knife, ale to widzieliście w intrze. E, no i co? tysiąc czterysta trzydzieści złotych. Coś tu jest, coś tu jest do przetestowania. Mamy Divine Case'a, Infernal Case'a. Więc spróbujmy, najpierw zacznijmy od piekła. sto osiemdziesiąt dziewięć, Infernal Case. Co dropnie nam? Mm, mm, Abyssal Apparition. A i czterdzieści dziewięć złotych, a Divine Case sto osiemdziesiąt dziewięć. Kliknijmy, sprawdźmy, przelećmy to. <laughs> Commemoration Famas. No nic, ani jedna, ani druga nie oddała. pięćdziesiąt trzy ziko. Wejdźmy sobie w Case Battle, stwórzmy coś z nadzieją, że nam odda. Cena oczywiście malejąca, albo nie oczywiście. Mm, w sumie raczej nie oczywiście. E, a w, rzućmy, rzućmy, rzućmy Imper... Uuu, The Mongols. Rzućmy tych dwadzieścia. Starczy nam na dwadzieścia. Jest, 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 ale w trybie shared, żeby nie stracić wszystkiego. Liczymy na to, że dropnie dużo. Oczywiście, C S G O Skins, o to tyle fajna strona, że bardzo dużo osób tu gra. Jeżeli wasza bitwa nie trafi na dół albo nie będzie jakaś powalona, to jest duża szansa, że bardzo szybko ktoś dołączy. No, czasami trzeba poczekać minutę, dwie, a czasami od razu. Jeżeli nie chce wam się czekać, macie opcję dodania bota, tak jak ja teraz. No i gracie, no i gracie, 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 klikacie, sprawdzacie, jak wam poleci. No tutaj jeszcze nie ma tego flow, które chciałbym zobaczyć, ale coś już leci, coś już mamy. Ważne, żeby, żeby zaczęło coś, coś troszkę lepiej. Fajnie, jakbyśmy dostali tą A W K Dragon Lore, ale ja wiem, że na to jest bardzo mała szansa i raczej nie dostaniemy. Ale to zawsze coś, zawsze próbujemy, próbujemy. Wiecie, lecimy, lecimy, nie śpimy, fly, fly, don't sleep. No i może jak nam się uda, <laughs> to wiecie. Będzie siupi, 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 siupi. Okej, dobre, dobre, dobre. Mhm.
I co teraz mamy? Co teraz mamy, bro? Mam nadzieję, że, że, że się nie poddamy. jedenaście skrzynek, jesteśmy w połowie. No tak mniej więcej, bo po cztery paki dla każdego. Źle nie jest, źle nie jest, źle nie jest. Okej. Co tutaj, co tutaj? Okej. Right there, right now. Nic, nic niezwykłego. siedem skrzynek, mamy czterysta sześćdziesiąt dziewięć. E, nasz przeciwnik. U. Trochę więcej, ale nadal, nadal to nie jest to. Płaciliśmy osiemset. Ważne, żeby nam <laughs> osiemset oddało. Przynajmniej to osiem paczek by było szybko, siupi, siupko i w ogóle, ale no nie widzę jeszcze tego. Jeszcze tego nie mamy. <laughs> Okej, right. Right. Hmm. Mm, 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 mm. Spoko. Okej. siedemset siedemdziesiąt dziewięć, zapłaciliśmy osiemset trzydzieści pięć. Nie jest to niesamowite, nie jest to niesamowite, ale jest jak jest. Sprzedajmy. Co mogę wam powiedzieć, co mogę wam powiedzieć? Że dostaliśmy tokeny. trzy tysiące osiemset tokenów. Token można wymienić w sklepie Bitwy Skrzynek na przeróżne nagrody, jak widzicie, nawet z Huntsman do Perfulka. E, oprócz tego jest event. Event e, macie tak, że tu macie do odebrania prezent oraz do otwierania skrzynki. Ze skrzynek dostajecie tokeny eventowe, które możecie wymienić na miejsce w Królu Wzgórza. E, w Ustrzel Skina można sobie strzelać do tych babeczek i dostawać skinka osiem jedenaście, spoko. No i teraz nam zostało rzucić resztę do handlarza bronią chyba, e, który też wam daje skiny. Right there. Piękna sprawa. Ja dziękuję wam za oglądanie, zapraszam do subowania, lajkowania. Przypominam, najlepszy kodzik na markecie two high. No i to by było na tyle. Do następnego. Yo!